Cześć, witajcie na kanale Insomnia Builds. Jakiś czas temu postanowiłem zbudować cyberpunkowe miasto Lego i to jest pierwszy odcinek z jego budowy. Ci z Was, którzy znają moją twórczość, wiedzą, że bardzo lubię budować fragmenty futurystycznych miast. Od jakiegoś czasu chodziła za mną myśl, aby zbudować coś nieco większego w tych klimatach i właśnie zaczynam budować swoje miasto. Na razie nie mam zbyt wiele do pokazania, zacząłem pierwszy budynek i jestem cały czas na etapie budowy parteru. Docelowo ma mieć kilka pięter, a całość ma być podświetlona lampkami Light My Bricks. Zanim przystąpiłem do budowy, poświęciłem trochę czasu na planowanie. Postaram się budować miasto tak, aby jak najłatwiej dało się zmieniać jego układ, nie było problemów z podciągnięciem kabli czy ewentualnym wprowadzaniem zmian w samych budynkach. Na tyłach budynku zbudowałem małą fabrykę produkującą jakieś toksyczne chemikalia. Aby nadać ścianom przemysłowego, surowego charakteru, postawiłem na dość jednolitą kolorystykę i to, co lubię najbardziej, czyli rozmaite rury, przewody i wentylatory. Zrobiłem też graffiti. Zacząłem od wersji robionej z klocków. Najpierw zbudowałem je z płytek, ale nie byłem z niego zadowolony. Próbowałem je ulepszyć, budując snopem, ale nadal mi się nie podobało. Zrobiłem więc coś innego. Tak, użyłem markerów. Ktoś może uznać, że to niszczenie klocków, ja uważam, że nie powinno się ograniczać swojej kreatywności, a wyszło moim zdaniem bardzo przyzwoicie. Nie chcę, aby było zbyt monotonnie, więc oprócz ściany z graffiti i fabryki wcisnąłem jeszcze dwa małe sklepiki. To front budynku i jednocześnie front przyszłego miasta. Chciałem więc, aby od tej strony tętniło ono życiem. I to tyle na dzisiaj. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o moim pomyśle i o tym, co do tej pory zbudowałem. Cześć!